Dzień dobry pani. A więc jest potrzeba tak. Yy, całe koło, tak jak ci tłumaczyłem, zobacz, wartość, odporność na obrażenia, odporność na obrażenia umiejętności i obrażenia umiejętności, bo obrażenia umiejętności to są skille, chociaż y, to jest potrzebne do, y, żebyś skillami więcej biła po prostu. U mnie, u, y, u Archera w P V P jak założę łuk, to ok, to mogę używać skilli, tak? Bo ja mam wszystkie trująca strzała, ognista strzała, powtarzalny strzał i deszcz strzał. A na mieczu jak biję sobie y, ten, ten i najważniejsze, y, ametyst, jak masz zwykły matowy, nie, nie taki jak tutaj, o taki, to też może być, tylko ważne, żeby miał te bony, bo to chodzi o bony, wiesz? Wiesz, ja już dużo dłużej gram i dużo więcej wiem i sobie wyrobiłem już, bo żeby zrobić ametyst, to musisz takich matowych, na każdy jeden ten, ten, musisz mieć jeden rządek i drugi rządek. To wszystko kupujesz sobie u tego alchemika, bierzesz sobie wytwarzanie przedmiotów, to jest tutaj i każdy jeden onyks i to kupujesz, onyks jest czarny na przykład i kupujesz sobie dwa rządki i jak widzisz, same kory potrzebujesz. U tego alchemika, jak masz to otwarte, możesz, klikasz sobie na niego, wybierasz sobie wytwa-, yy, ul-, wytwarzanie, jak to było? Ulepszanie alchemii. Wyskakuje ci to okno i razem z tym możesz sobie kupić, yy, żebyś miała otwarte. Tutaj masz alchemię w pasku bocznym, trzeci od góry po lewej stronie i sobie bierzesz, zaznaczasz legendarne, bo od razu ci lecą legendarne, nie? Zobacz. Kupię jeden, widzisz? Jest od razu legendarne ci lecą. Nie lecą ci jakieś tam wcześniejsze, tylko lecą ci legendarne. Żeby je sobie przekładać, to musisz mieć zamknięte oba okna i sobie je wtedy przekładasz, tak? I znowu klikasz sobie yy, ulepszanie i yy, nie, wytwarzanie przedmiotów i ulepszanie alchemii. Jak masz dwa rzędy, jeden rząd i drugi rząd, takich matowych, to sobie bierzesz tylko stopień jakości i każdy jeden przeklikujesz, z matówek robisz znak, yy, Przejrzyste? Nie pamiętam już teraz nawet. Przejrzyste, tak. Z dwóch przejrzystych robisz bez skazy, z dwóch bez skazy robisz jeden znakomity i z dwóch znakomitych robisz jeden taki wyborny. I później to, to, to sobie sama zrobisz, ale później musisz sobie wziąć, znowu kliknąć tutaj i najważniejsze, musisz mieć te zaczarowania alchemii P V P. To jest to. Ja ci pokażę. To, to są te. Kurde, nie mogę, bo... I musisz sobie każdy jeden item miksować tak długo, aż będziesz miała takie bony, jak, jakie chcesz. Rozumiesz? Czyli musisz mieć... Yy, no najważniejsze są trzy odporności. Odporna um, yy, na obrażenia, czyli tutaj w tym yy, przypadku ostatni. Odporność na obrażenia umiejętności, czyli ten najdłuższy, yy, co piszę, i obrażenia umiejętności, nie wiem jaką postacią grasz. Jak, yy, jak chcesz, to te dwa wystarczą i na przykład jakaś wartość ataku też będzie bardzo dobra. I potem sobie zakładasz takie jedno koło. No ametyst to zapewne będziesz miała ten matowy, tak jak ja mam tutaj, bo to jest pod... U mnie to jest koło pod mapę Maestria dwa. Jak sobie klikniesz tabulację i zjedziesz na sam dół, to jest Dolina Śmierci. Maestria dwa. Maestrię sobie sprawdzasz tutaj. Zobacz, przed, yy, przed nikiem to żółte M trzy, to znaczy, że tutaj mam trzecią maestrię. Widzisz? I dają mi takie bonusy. Ale to na pierwszą maestrię trzeba było tysiąc pięćset leveli dobić, na drugą i na trzecią. Ale to, to, to jest już y, daleko przed tobą. Najważniejsze, żebyś miał właśnie tą y, alchemię. I teraz y, ja wezmę, zaktywuję, wezmę sobie, włożę pierścionki swoje i ja pójdę na, na to zło, na które ty chciałaś iść. I ja ci, ja ci pokażę, ile daje, yy, ile daje właśnie ta alchemia.
Zobacz. Yy, teraz mam ekwipunek exp i yy, zmieniam sobie całego I S A, zakładam sobie do P V P, amulet P V P, yy, pasek P V P i całą yy, biżuterię. Zbroję i broń sobie zostawiam. I zobacz teraz. Ściągam sobie wszystkie, to są bossy z pierwszej mapy. Pierwsza mapa na pewno ci się uda zbić. I zobacz. I tutaj masz na czacie spot wylatuje i zbijasz go sobie. Teraz są z ognistej. Ja całą przejdę stojąc w jednym miejscu, bo ja ta alchemia tyle daje. Wiesz? Zobacz, one cię uderzają, a ja ci puszczę H P. Widzisz, one nic nie robią. Ta alchemia tyle daje. Tak samo na mapie tysiąc trzysta. Będziesz miała tą alchemię. Nawet nie potrzebujesz mieć pierścionków tych, co ja mam tutaj. Jak będziesz miała, ok. Nie będziesz miała, też dasz radę. Zobacz, i tutaj są już z piasku. Ja je ściągam. Ty pewnie bez alchemii nie ustoisz tego, bo widzisz, ciągle są skille ich. Widzisz? Ile mi zabierają? Tu masz pokazane, ile mi zabrały. Ta alchemia. Teraz yy, pokażę ci jeszcze. Yy, na mapie tysiąc trzysta ci pokażę. Pójdę, wezmę sobie, jak nikogo nie będzie. No nie ma. Zobacz. Ściągam sobie całą tą tą. I zobacz. Też odpalę H P, żebyś wiedziała, ile one biją. I zobacz. I yy, widzisz? Mało bije, ale ustoję ich skille. O, mi coś zacięło. I zobacz. I zbierasz sobie całe spoty i coś ci pokażę. Zobacz na sztabki. Na te pierwsze trzy sztabki.
I zobacz, i zbite. I lecę sobie na następny róg, zbieram. No trochę za... No tu. Tylko że one nie dolatują też. I zobacz. I ja archerem. I one mnie nie zabijają, gdzie pojedynczo... Widzisz, ile skilli zbieram? Ile ta alchemia daje. Mówię ci, podstawowa zasada, musisz mieć tą alchemię i ja nawet na y, swoim mainie, bo to jest mój dropek, a jest bardziej rozwinięty niż mój main. Moim mainem jest y, Sura B M. Też już sobie zrobiłem alchemię tą, tylko że nie mam levela, muszę sobie y, z-, uzbierać skrzynki, żeby ten Arena P V P. I to by było na tyle. Wiesz? Naprawdę. To ci daje taki odpał, że każdy, nawet, nie wiem, Sura B M Progress od nas z gildii, yy, też sobie zrobił i jak to on mi napisał, kozak sposób. Tyle. Pozdrawiam.